Oto pierwsze wspomnienia o słudze Bożym ojcu Wenantym Katarzyńcu, które kilka lat po jego śmierci zebrał i napisał jego wychowanek z nowicjatu, ojciec Alfons Maria Kolbe, rodzony brat świętego Maksymiliana Marii Kolbego. Poznaj wspomnienia nowicjuszy o swoim magistrze, poruszające historię z jego życia. Fragmenty korespondencji ze świętym Maksymilianem. Wypowiedzi osób znających ojca Wenantego. Jakim był wychowawcą, czym poruszał serca innych. Ułomki z życia ojca Wenantego Katarzyńca. Po ponad 90 latach znów dostępne. Zaprasza Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Przedziwny Bóg w świętych swoich. Rzecz o świętym Stanisławie Kostce. Zaprasza ojciec Prokop Kapucyn. Szczęście, jakiego dostępuje dusza prawdziwie powołana do wyłącznej służby Bogu, gdy po wielu trudnościach dano jej to uczynić, jest czymś, czego ani pojąć, ani wyobrazić sobie nie mogą ci, którzy tego na sobie nie doświadczyli. Jest to uciechą wszelkie najgodziwsze i najprawdziwsze uciechy ziemskie przechodzącą, bo źródło jej jest w miłości Boga i w zapewnieniu, że się z tej miłości dla Boga zrobiło to, na co tylko biedny człowiek, nędzne stworzenie dla Stwórcy swego zdobyć się jest w stanie. Można więc powiedzieć, że od uciech ziemskich różni się ta uciecha jak niebo od ziemi. Jest ona tym szczęściem, o którym powiada Pismo Boże, że przewyższa wszelki umysł, to jest wszelkie ludzkie pojęcie.
I takiego to właśnie uczucia doznał, takiego szczęścia dostąpił Stanisław, gdy przyjęty do nowicjatu, przywdział nareszcie ukochaną zakonną suknię jezuicką. Osobę, która powołana jest przez Boga do wyłącznego mu poświęcenia się, gdy wstępuje do zakonu, to jest do stanu, w którym znajduje wszelkie środki do całkowitego oddania się Bogu, trafnie porównują niektórzy do rośliny, która rosnąc na nieodpowiednim dla niej gruncie do tej pory i pod równie niesprzyjającym klimatem, w końcu przeniesiona zostaje na grunt i pod strefę dla niej najodpowiedniejszą. Jak roślina taka przedziwnego wtedy nabiera wzrostu i prędko najpiękniejsze wydaje kwiaty lub owoce, tak i kto prawdziwie powołany jest do zakonu, gdy do niego wstępuje, zaraz jaśnieć zaczyna najwyższymi cnotami chrześcijańskimi, znajdując tam wszelkie możliwe i najskuteczniejsze ku temu pomoce. I to właśnie nastąpiło z naszym świętym. Od chwili wstąpienia do nowicjatu odznaczył się zaraz zaletami najdoskonalszego zakonnika i w nich ciągły robił postęp. Najstarsi ojcowie to mu przyznawali, podziwiając w nim doskonałość, do jakiej zwykle po pewnym dopiero czasie się dochodzi. Za przewodnika rekolekcji, które każdy nowicjusz odbywa wstępując do zgromadzenia ojców jezuitów, wyznaczony został dla Stanisława ojciec Klaudiusz Akwawiwa, najbieglejszy swego czasu kierownik duchowy, znakomity pisarz ascetyczny, a później także generał zakonu. Ten, poznawszy bliżej naszego świętego, mawiał, że nie od niego, ale on od tego nowicjusza powinien się uczyć, jak ćwiczyć się w modlitwie myślnej, medytacji, będącej źródłem wszelkich łask. To też Stanisław we wszystkich cnotach przedstawiał wzór najwznioślejszy. Własną wolę, z której zrobił ofiarę Bogu, poddając się posłuszeństwu zakonnemu, tak miał zapartą, że gdy mu bywało nakazane coś czy trudnego, czy z jakiegokolwiek powodu najwstrętniejszego, spełniał to jak najwierniej i bez najmniejszego nawet mimowolnego wewnętrznego oporu.
Przełożony nowicjuszy powiadał o nim, że ponieważ według Pisma Świętego mąż posłuszny będzie głosił zwycięstwo, więc Stanisław ciągle takie i najświetniejsze zwycięstwa odnosił, a wydaje się, jakby go to nic nie kosztowało. O ile to od niego mogło zależeć, we wszystkim zachowywał jak najściślejsze ubóstwo. Nigdy najmniejszej rzeczy nie użył bez wyraźnego na to pozwolenia od przełożonego. W pokarmach, a i na to mając od niego upoważnienie, tak był umartwionym, że wszyscy dziwili się, jak przy tak nadzwyczaj małym posiłku na siłach wcale nie upadał i wyglądał jak najlepiej i młodzieńczą czerstwością jaśniejące miał oblicze. Zamiłowanie świętej cnoty czystości, którą w myśli nawet nieskalaną od kolebki zachował, było w nim przedziwne. Dlatego pamiętając, że Pismo Święte ostrzega, iż na próżno starałby się kto o tę cnotę, gdyby wzroku na wodzy nie trzymał, oczy nasz Stanisław miał zawsze spuszczone. Zauważano, że wtedy tylko można było dopatrzeć ich koloru, kiedy przy jakim żywszym akcie miłości Boga, jakby mimo woli na chwilę oczy podnosił do nieba. Pokory niezrównanej dawał ciągle dowody, a że ta to właśnie cnota w życiu z innymi wszelki stosunek przedziwnie miłym i łatwym czyni, więc wszyscy lgnęli do niego, a on na każdego wywierał ten wpływ zbawienny, jaki wywierają zawsze święci, nie wiedząc o tym i nie starając się o to wcale. Odznaczał się także wielką miłością dla chorych zakonników. Najszczęśliwszy był, gdy na niego przychodziła kolej obsługi przy nich. A tak umiał i pokrzepiać ich, i pocieszać, jeśli widział cierpiących, że gdy ktoś cięższą przebywał chorobę, Stanisława mieć przy sobie pragnął. I zwykle to niego do infimerii przeznaczano. W modlitwie odbierał coraz wyższe dary. Często wpadał w zachwycenie i wtedy widywano twarz jego cudowną światłością jaśniejącą. A to było jakby cudem, że w ciągu chociażby najdłuższych rozmyślań, w ciągu najdłuższych modlitw myślnych, nigdy nie bywał roztargniony.
Sam od lat najmłodszych miał najserdeczniejsze nabożeństwo do Matki Bożej, więc umiał to błogosławione nabożeństwo i w sercach innych rozniecać. Zauważano później, że wszyscy ojcowie, którzy razem z nim byli w nowicjacie, tym się właśnie odznaczali, a każdy z nich uznawał, że zawdzięcza to głównie temu, co słyszał o Matce Bożej i o czci i miłości jej należnej od świętego Stanisława. W dokumentach pozostałych po nim znajduje się kilka prześlicznych pieśni na cześć Przenajświętszej Panny przez niego ułożonych, pełnych namaszczenia i miłości, którą pałało jego serce ku Maryi. Miał także wielki zbiór wypisanych własną ręką z dzieł ojców Kościoła, fragmentów odnoszących się do niej i pobudzających do oddawania jej czci należnej. To też, ażeby z tego wzoru doskonałości zakonnej wszyscy ówcześni nowicjusze mogli korzystać, przełożeni przenosili go z jednego klasztoru do drugiego, gdyż w Rzymie z powodu wielkiej liczby nowicjuszy aż trzy były jezuickie nowicjaty. Tak więc Stanisław zaczął lata swojej próby w klasztorze głównym, a następnie mieszkał i w klasztorze przy Kolegium Rzymskim, i w klasztorze świętego Andrzeja na Monte Cavallo. Wszędzie zaś pozostawiał pomiędzy współnowicjuszami ślady wysokiej świątobliwości swojej. Miał bowiem szczególny dar przyciągania ich do siebie, a po każdej z nim rozmowie, po każdym spotkaniu z nim, każdy z nich wielkie odnosił pożytki dla duszy. Boże, który pomiędzy innymi cudami mądrości Twojej, także i w wieku młodocianym dojrzałej świętości łaskę udzieliłeś, spraw prosimy, abyśmy na wzór świętego Stanisława Kostki, czas wszystki na dobre czyny obracając, do wiecznego odpoczynku pośpieszali, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Na uproszenie sobie tego i na cześć świętego Stanisława. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Prezentowane treści pochodzą z dzieła Żywot świętego Stanisława Kostki. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni najejglowie.pl.